Dzisiaj mamy dla Was taki nietypowy odcinek, bo bohaterką dzisiejszego filmu jest bohaterka wręcz dziecięca, czyli Kicia Kocia. Tak, już Eliza i Laura chcą się wyrwać, dorwać do Kici Koci, rozszarpać i poślinić, co? Rozszarpać i poślinić. Oczywiście tu powinna być czytaczówna jako bohaterka przedstawiająca swoje ukochane książeczki, bo Kicia Kocia towarzyszy nam w zasadzie od dzieciństwa Lilki. I tak na dobrą sprawę to Lilka powinna jej pokazywać, no ale Lilka przechodzi etap taki jak Kicia Kocia. Tak, mówi nie. Za to wy jesteście bardzo podekscytowane tym, co macie pokazywać, a pewnie bardziej podekscytowane są tym, że nie mogą się bić, kiedy je tak trzymam rozdzielone. Dobrze, proszę cię bardzo. Proszę, tu, tu. Tylko ja będę pilnował, żebyście nie zjadły. Seria Kicia Kocia Anity Głowińskiej, czyli 30 książeczek. To są te książeczki z normalnej serii, ale też jest coś dla młodszych, czyli Kicia Kocia i Nunuś, na przykład Papa Smoczku. To są takie no dla maluszków w stylu tutaj tych maluszków. I to już zaczęliśmy czytać. Jeżeli chodzi o Kicie Kocie, fantastyczne w tych książkach jest to, że one są takie króciutkie, ale każda ma jakiś morał, każda jakąś prawdę objawioną przedstawia sobą. No i ma fantastycznych bohaterów. Moim ulubionym bohaterem jest Pacek. I zaraz wam wytłumaczę, dlaczego moim ulubionym bohaterem jako ojca czytającego jest Pacek. Ponieważ Pacek to jest postać szczególna. Postać to jest postać... Pacek. Postać to jest postać. Pacek to jest postać szczególna i wam zaraz pokażę dlaczego akurat... A, proszę bardzo. To jest Pacek. Pacek wygląda... Nazwijmy to delikatnie jak po przejściach. Ja zawsze, kiedy czytam jakieś teksty Packa, to czytam w stylu:
No cześć, Kicia Kocia, przyszedłem się z tobą pobawić. Pobawimy się?
Tak, także to jest Pacek, ja go w ten sposób widzę. Swoją drogą to jest jedna z ulubionych książeczek Lilki. Dlaczego? Bo jest golizna. Golizna, tak. Pacek goły. Nie dość, że po przejściach to jeszcze goły. W każdym razie, słuchajcie, dla nas jako dla rodziców, dla mnie i dla czytaczowej, czytanie Kici Koci to też jest frajda i w ogóle te książki wałkujemy już tyle czasu, non-stop i na nowo, że jest tyle książek nieprzeczytanych na półkach, ale Lilka po prostu jest w Kici Koci zakochana, a my lubimy Kicie Kocie choćby z tego względu, że raz, jest zabawna, jest błyskotliwa, że zawsze jest jakiś morał w tych książeczkach, więc one są bezpieczne, a z drugiej strony, no, są oryginalne, no na przykład tutaj ulubione książki Lilki, czyli Na basenie rzeczona, Straszna burza, Nowość u dentysty czy w pociągu. Zawsze jest jakiś pomysł na te książeczki i nawet my jako ta starszyzna, stare konie, bawimy się przy tym dobrze.
Nie wiem, jak Lilka zniesie rozstanie się z Kicią Kocią, kiedy już podrośnie. Natomiast wiemy, że już... O tutaj ciekawsze książki z tyłu, tak? Ja wiem, ty kochasz wszystko, ty kochasz wszystko. Natomiast ja się już nie mogę doczekać tego etapu, kiedy Laura i Eliza będą miały czytaną Kicię Kocię tak już naprawdę, ale tylko pamiętaj, nie ślinimy. I będą mogły gdzieś tam odkrywać te książki. Oczywiście dla nas jako dla rodziców, jeżeli będziemy mieli to jeszcze czytać dla dwóch kolejnych, to może już być takie troszeczkę nużące, bo chyba najpopularniejsze Kicie Kocie to czytaliśmy po kilkanaście <laughs> razy. Tak, po kilkanaście razy. Przy czym oczywiście nie wszystkie są takie najpopularniejsze, najbardziej lubiane, bo na przykład w kosmosie ja do tej pory utrzymuję, że nie czytałem Kici Koci w kosmosie. Lilka utrzymuje, że czytałem jej Kicie Kocie w kosmosie, ja jej nie wierzę. Ale tak, słuchajcie, książeczek w tej wersji normalnej jest 30, zebraliśmy sobie je wszystkie. Zresztą widzicie je teraz na ekranie, jak się pięknie tutaj przedstawiają. Teraz zaczęliśmy inwestować w właśnie Kicie Kocie dla młodszych. Dobrze, już ci nie zabieram, już ci nie zabieram, Laurka. Dla młodszych, także Kicia Kocia i Nunuś. Fajnie, że są takie książeczki, niewymagające z jednej strony, a z drugiej strony pouczające i zabawne. Ja lubię Kicie Kocie, nie wiem, na początku kiedyś jak zaczynało się w ogóle z Kicią Kocią u nas, Lilka dostawała pierwszą książeczkę, to jakoś tak stwierdziłem, że no kurczę, dziwnie to wygląda, ani to jakoś szczególnie ładne, ani nic, ale w tej kresce coś jest, w tej kresce jest magia, w tej kresce jest siła, no i wreszcie jest Pacek, jest Pacek, mój ulubieniec, Pacek, czyli chłopiec po przejściach. <laughs> Tak, dorośli nie powinni czytać czasami książek dla dzieci, bo może to paść na mózgi. Nie lisz! Fuj! Jezu, co ty robisz? Opamiętaj się! W każdym razie, jeżeli <laughs> szukacie książeczek dla dzieci w wieku 2 do 6 lat, bo taka jest grupa docelowa Kici Koci, no to ja wam bardzo gorąco Kicie Kocie polecam. Jako ojciec czytający, co żadnej książki się nie boi, poza tymi, których się boi. To tak, Kicia Kocia jest na pewno fantastycznym wyborem dla dzieciaków. No ale też nie umęcza tak bardzo rodziców. Aczkolwiek też się spotkałem z opiniami, że rodzice mają już dość, że niektórzy błagają pisarkę Anitę Głowińską, żeby już przestała, bo oni już mają dość Kici Koci. Ja tego nie podzielam, dobra, ale zanim ja się rozgadam jakoś bardziej, to chyba musimy skończyć, bo nam zaraz dzieciaki tutaj książki łobgryzą. Dobrze, że jeszcze zębów nie mają. Na was zachęcam, Kicia Kocia, Anita Głowińska, 30 książeczek zasadniczych, jeszcze pełno dla mniejszych, pełno ćwiczeń i w ogóle zabaw, zabawek, wszystkiego z Kici Koci. To jest hit, który ja rozumiem, bo ja lubię książki bezpieczne, mądre, pouczające, a wszystkie te rzeczy Kicia Kocia sobą spełnia. Także jeżeli wam się podobało, subskrybujcie kanał, trzymajcie się ciepło, nie gniećcie i nie gryźcie książek. Cześć!